I y, Króliczek, Tliczek i...
I cóż.
I Kicuś, no tak. Słuchajcie, dzisiaj mm, budujemy sobie...
Nasionka. Nasionka.
I budujemy so...
Budujemy sobie, budujemy sobie nasionka.
<laughs> No tak, nasionka, no i... Oj! No banana nie wywalaj. Dobra, ja, ja już mam trzecią owcę, będę miał na łóżko.
Ja już mam piątą.
Aha. Aha, niepotrzebną to nie bij, ale...
Owca się pocałowała z drzewem.
A ja przed chwilą, no jak jeszcze nie nagrywaliśmy...
Kłoma, kłoma, bij kłomę. Jałówka krówna.
Yy, krowa się zbagowała. A to na naszą korzyść. Ja cię widziałeś? Jak ona?
Podniosła. I spadła na ziemię.
Jak? Ona zrobiła but flipa w powietrzu.
Tak. O nie!
Co?
Serio, ty też chcesz pocałować drzewą krową? O Jezus Maria! Ona mnie tak odrzuciła. Tak samo się je jak...
Jak w tamtej grze, ale tam... Ale tutaj jest różnica, bo tutaj są moby, a tam nie było mobów. Zapomniałaś?
No.
Czekaj, bo ja myślę, że zaraz...
Tutaj owce wybuchają.
No. <laughs> I krowy też, nie? O, biom lodowy. Ej.
No, tu.
Ej, biom lodowy.
Ej, ale tu nie ma tych mobów.
A, na biomie lodowym nie ma chyba. A jak już to niedźwiedź polarny, ale tylko tyle.
A niezbyt polarny to nie, niechcący ktoś go uderzy i już.
A już nie ma na, na, ma chrapkę na ciebie, nie?
No.
Trochę laguje granie.
Mi nie.
Mm, a.
Bo ja mam super komputer, mam pięć gier i mi w ogóle nie laguje.
Nie, ale ja to...
Wiesz?
Tak, ale ja po prostu gram na telefonie.
No.
I jeszcze nagrywam, nie?
No.
Czekaj, to ty się zajmij to, a ja się zajmę już budowaniem domku. I craftingu table.
Znaczy ja tutaj sobie teren wypłaszczam, więc tutaj biegnę tylko
O, od razu ci mówię, tutaj są wiaderka.
Nie.
Można będzie w końcu basen zrobić, nie?
Czemu? Czemu w różnych miejscach jest kamień? A wiem po co. Twórcy gry są tacy mili, że zadbali o to, żebyśmy nie musieli iść do kopalni, tylko że na starcie, o, kamień, kraftujesz sobie kilo i, i już. Kamień masz. Nie?
No, ej, a, a całe to moje drewno przerabiam i nadal mi to rośnie, to drewno. Ci zaraz powiem, ile mam. Mamy drewna. Cały stak drewna.
Wow.
Cały stak drewna.
A ja tu jeszcze zbieram.
Dobra, to co najpierw robimy? My...
Nie wiem, domek.
Ale najpierw to by się przydało też crafting zrobić, nie?
No.
Jaka tekstura craftingu? Czekaj, czekaj.
Zostaw go gdzieś.
Masz crafting.
O Jezus Maria.
Ej, to jest z innej gry, bo ja pamiętam, że w... to jest dla ciebie crafting. To jest dla ciebie.
Aha.
Bo zrobiłem dwa craftingi przez przypadek. Dobra.
O Jezus Maria.
Dobra, czekaj, ja tu...
Mam drewno.
Ja tu buduję y, se, y, mieczyk. Albo no... Wiesz po co mieczyk, nie?
No, na moby.
I chwila, łóżko, no właśnie.
A no, łóżko. Skoro są owce i dają wełnę, o jest łóżko.
Czekaj, bo ja tu jeszcze mam...
Jedno.
I drugie.
Drugie. To będzie drugie.
Czekaj. A, ja też zrobiłem łóżka dwa.
Dwa?
Ja nie, jedno łóżko dla siebie zrobiłam.
A to Jurek, Jurek jak będzie grał, to będzie musiał się sam zrobić łóżko.
No. O, tutaj są akurat miecze drewniane, a nie jak tam było, że nie było mieczy drewnianych.
Nie było mieczy drewnianych.
No nie było, nie mogę skraftować.
Ty! Jak klikniesz na łóżko, to ci się ustawia, ustawia miejsce spawnu, czyli zgni, klikniesz y, na łóżko, zginiesz, to się przy łóżku spawnujesz.
No dobra, ej.
Ale tak, to działa jak w Minecrafcie, dwa łóżka.
<gasps> Ej, ktoś wlazł na nas ser. Co to było? To był creeper? To jest zombia.
Nie, dobrze. Nie mówcie mi, że to
Tak to się robi. Patrz. Ej, a patrz ile to na, może na sekundę zadawać.
zgnite ciało.
Patrz na to, ile to zadaje w sekundę.
Ja się że Jak to nazwać? Że można
Ej, śpi, śpi. Nie chcę spać.
Jak się śpi w tej grze?
A, rozumiem, bo, te, bo to jest tylko na checkpoint. Łóżka są na checkpointy. No, dzięki.
To moja stoję na zombiaku.
W kra- leciałaś w krainę zapomnienia. Czemu surowego mięsa nie można jeść?
Tu jest spawner zombiaków.
Trzeba go rozwalić. Spoko, mam... Nie, nie, jeszcze nie zdążyłem sobie.
Nie wiem, gdzieś, gdzieś w tym miejscu się zombiaki spawnią.
A nie, bo jest noc!
No.
Ej.
Tam się jakoś spawnią, ale w jednym miejscu, w jednym miejscu się tylko zombiaki spawnią.
O nie, nie. No, jeden się zrespił trochę dalej. Ej, masz coś do jedzenia?
Yy, mam dziesięć bananów.
Dzięki. Wstałem pięć, ale... To co, powoli domek trzeba budować, nie?
No.
A czekaj, bo ja jeszcze sobie zrobię itemki. Sprawdzę, czy można zrobić...
Zombiaki zombiaki zabierają.
Sprawdzę, czy można zrobić zbrojkę z drewna.
Nie, w Minecrafcie nie ma zbroi z drewna.
Wiem o tym, ale to jest podróbka. Dobra, nie ma.
To by było okej, tylko że nie da się spać i zombiaki, zombiaki czasami się nie ruszają i czasami damage nie dają.
No, ale to w sumie na plus, nie?
No.
Czekaj, ja sobie robię kilofa. Tobie też zrobić kilof? Aj.
Nie wiem.
A ty, a ty już masz, nie?
Nie, ale mam drewno, nie musisz.
A oki. Oj. Wywalam przez przypadek drewno.
W ogóle widzowie, ym, ostatnia seria, którą chcieliśmy zrobić,
No, nie poszła nam na myśli.
bo
Ktoś się włamał na serwer.
i ta osoba, i ta osoba właśnie nagrywa.
Kraina zapomnienia. No, ej!
Nie wiem, co to jest.
Czemu wróciłeś z krainy zapomnienia? Miałeś wczoraj wrócić. W krainę zapomnienia.
A czy jest, ale jutro.
No. Akurat...
Przez chwilę mi się wydawało, że to była taka dziura.
No.
Czemu tak szybko wróciłeś?
Jezus Maria.
No nie podchodź mi pod wiecz! A ten to w ogóle zbagowany. A. Kraina zapomnienia. Kurde, mój mieczek się prawie zużył.
On wrócił z krainy zapomnienia.
Czekaj, ej, ej, Julka. Y, tfu.
No.
Tfu, pomyliła mi się z koleżanką. Ej, słuchaj.
No.
Chyba jesteśmy przy Strongholdzie.
Czemu?
Patrz na to, tutaj, bo ja w innej grze, bo to jest podobne do innej gry.
No.
No, i właśnie w takich miejscach były skrzynki. I, i skrzynki, ale było tak, taka jaskinia ze skrzynkami kiedy. Pamiętam i ja to myślałam, że o... Ale no właśnie. Śnie. Bo tutaj jest kobel. Stąd zbieramy kobel? Ty coś tu jest czerwonego? Ej, ja coś zebra... A, to jest dirt.
Dirt jest czerwony.
W nocy tak się wydaje, nie? Zapom... Dobra, robi się dzień. Dobra.
Czekaj, zaraz, zaraz wracam.
Dobra. Dobra, to jak o ta pani tu se wróci, to... Zomniak, co pan podgląda? Pan ma kartę dostępu? Nie, a pan już... Kto już raz leci do tej krainy zapomnienia? Leć do tej krainy. Nie można iść. Proszę, póki miała pani awka, to moje rzeczy. Kur... Znowu on tam jest, ja cię. Dobra, buduję dom. Buduję domek. Mamy jedną ścianę z craftingu. Mamo, Póki Kicuś nie wróci, budujemy dom. To będzie sypialnia, to nasz pokój będzie dwupokojowy. Ale w ogóle zombiakowy. Chyba że nam zrobi włam, ale nie radzę. Gdy włamywać się do nas? Mm, nie. Tak o. Mhm. I myślę, że jeszcze trochę przedłużymy domek. Mhm, tutaj te dwie kratki to się dorobi drewnem. I voila, domek gotowy. Mamy crafting w ścianie, nawet dwa. Kilka, tfu.